Ile zarabia mechanik samochodowy?
Skąd ty to bierzesz?
Z internetu.
Nie wiem.
4 koła.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić sobie makijaż świąteczny. Na pewno polecimy sobie w kreseczkę, w czerwone usta, ale chciałabym troszeczkę zmodyfikować te normalne przekonania, że czarna kreska, czerwone usta, wiadomo. Jak myślę o świątecznym makijażu, to właśnie tak to widzę. Natomiast czarna kreska teraz już jest troszeczkę za mocna, więc ja sobie dzisiaj zrobię kreskę czerwonym cieniem po prostu, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Także na sam początek, biorąc pod uwagę, że później będziemy sobie nakładać matową pomadkę, taką dość ciężką, nałożę sobie troszeczkę balsamu na usta. Ja używam takiego medycznego balsamu, on mnie zawsze ratuje, także wtedy, kiedy będziemy sobie robić oko, to po prostu te usta będą sobie odżywać powoli. Także na sam początek nałożymy sobie trochę korektora na powiekę. Standardowo ja sobie tego używam po prostu jako bazę pod cienie. Trochę do lusterka będę spoglądać. I rozblendujemy sobie tą gąbeczką, którą zgubiłam. A, tu się ukryła. Klep, klep, klep. I ja sobie też dodam troszeczkę od razu korektora. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze jakoś tak pomijam tą jedną część na twarzy i nigdy tam nic nie ma i to wygląda strasznie. Więc ja sobie jeszcze nakładam tutaj w te wewnętrzne kąciki trochę korektora, bo jakoś tak nie potrafię potem tym podkładem tam dojechać. A jak to pięknie otwiera oko, to sobie nie wyobrażacie. No i co, mamy to, nie? To teraz sobie przypudrujemy troszeczkę tą powiekę zwykłym pudrem. Ja tutaj znowu będę używała Maybelline Fit Me, trochę styrany, to jest dokładnie ten i numerek mam 105. Także przypudrujemy sobie, zanim to wszystko się zroluje na tej powiece. Dzisiaj testuję w ogóle te pędzelki z Catrice, z tego kalendarza adwentowego. W ogóle jak chcecie być na bieżąco ze wszystkimi rzeczami z Catrice, których używam tutaj na kanale, to zapraszam Was serdecznie też na mojego TikToka, gdzie codziennie otwieram kalendarze adwentowe przez cały miesiąc. Dobra, to chyba wystarczy. I wiecie co? Ja sobie przed cieniami rysuję sobie taką kontur tej kreski, właśnie tą kredką. Mam nadzieję, że... O. I to jest kredka z Avon. Ona kosztuje grosze i to jest taka burgundowa kredka z drobinkami. To nie jest problem, bo ja i tak będę używała potem czerwonego cienia, takiego brokatowego, także troszeczkę to podbijemy. Ona już jest styrana, ale jest naprawdę świetna. Wszystko się do niej klei tak, jak powinno. Także teraz sobie zrobimy delikatną kreskę właśnie tą kredką, a potem będziemy sobie doklepywać cień. Kreska nie musi też być idealna, więc możemy sobie ją przypaćkać, potem się ją poprawi. Może wydaje mi się, że to jest idealny sposób na święta, bo wiadomo, przez te święta nie ma czasu po prostu na ten makijaż zazwyczaj. I coś takiego, taki kontur już całkowicie wystarczy, bo potem będziemy to poprawiać cieniem. Ja na szybko sobie zrobię drugie oko.
Jedyne, co jest w miarę ważne, to żeby one były takie w jedną stronę, nie? Ja sobie lubię na przykład czasami tak jedną kreskę zrobić do góry, drugą kreskę sobie zrobić w boczek, a potem jestem taka zadowolona, że o Jezu, jakie piękne kreski, patrzę na jedną, patrzę na drugą, no piękne są, potem się oddalam od lustra, każda w drugą stronę, każda w innym kierunku świata, ale no, to jest chyba już po prostu taki normalny ból kresek, że nigdy nie jest idealnie. Wiecie co? Becie. To ma tylko przyczepić cień, tylko i wyłącznie. Tego nie będzie widać. I teraz możemy sobie wziąć pędzelek, który skupiłam. <laughs> To i tak leży przed Twoją twarzą, tak nie zobaczy. Także ja sobie będę używała teraz takiego pędzelka skośnego. On jest akurat z Hebe. I wiecie co, te pędzelki z Hebe też są tanie, a dobre, nie do zajechania, nie ma żadnego problemu. I teraz będę używała sobie paletki tej z Nyxa i mam nadzieję, że zobaczycie, jak to pięknie się błyszczy. Jak ją tylko otworzę. I ja będę sobie używała dokładnie tego błyszczącego, brokatowego, czerwonego cienia. I w ogóle moim idealnym sposobem na robienie kresek cieniem jest to, żeby sobie zwilżyć trochę pędzelek wodą, czy nawet w płynie micelarnym, żeby on taki wilgotny trochę był. Nie wiem, jakoś te cienie się tak pięknie wtedy przyklejają do tego pędzelka. Za czym idzie, mamy piękne kreski potem. I wklepujemy sobie teraz ten cień. Już docelowo klepnęłam sobie gdzie indziej. To nic, będzie grubsze. No, także dlatego właśnie zazwyczaj używam cienia do robienia kresek, bo kiedy zaczynam robić kreski linerem i coś mi gdzieś nie wyjdzie, wiecie, jak ciężko jest to wyczyścić? Masakra. Także jak kreski, to cieniem polecam, wypróbujcie, to jest mój must have ostatnio. No, więc sobie tutaj doklepiemy. Tu sobie nawet palcem podjadę. Tu mam kota na oku. Będzie? Będzie. Na razie będzie, a potem się najwyżej poprawi. I wiecie, co jeszcze możecie zrobić? Ja praktycznie za każdym razem to robię, kiedy właśnie rysuję sobie kolorową kredkę. Biorę sobie właśnie jeszcze raz tą kredkę, daję sobie na górną linię wodną i tam też sobie wklepuję ten cień, bo przy okazji linia rzęs też jest taka podbita, więc polecajkę. Osoby, które nie lubią takiego efektu, można totalnie pominąć ten krok. Ja mam wrażenie, że jakoś tak nigdy nie potrafię tym pędzelkiem wjechać w te rzęsy, także za każdym razem sobie tak robię. Wzięłam sobie kredkę do oka, też jest fajnie. I też sobie tylko tak wklepuję tym cieniem. Bardziej to robię między rzęsami, także też nie trzeba jakoś bardzo daleko tą kredką wyjeżdżać. No i jak to sądzimy? Ładnie jest, nie? To ja sobie teraz drugie oko dokończę za kamerą i do Was wracam. Ania, równe?
No już?
Zajebiście! W takim razie kreseczki mamy już gotowe w miarę. Możemy teraz przejść do twarzy i potem sobie jeszcze dodatkowo wyczyścimy trochę tą kreskę korektorem lub podkładem, to jeszcze zobaczymy, wyjdzie to w praniu pewnie. Dobra, także przechodzimy sobie teraz do podkładu. Robimy sobie barwy wojenne. Klep, klep, klep. W miarę, żeby wszędzie było. To w Wigilię patrzę na to, żeby wszystko było idealnie. Nam, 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 nam. Dobra, wyjdzie, nie? O, tu jesteś, gąbeczko. Dobra, teraz muszę niestety tam patrzeć, żeby widzieć, co ja w ogóle robię. A znając moje zsynchronizowanie ręka, twarz, oczy, to on się zaczęła wklepywać to pewnie we włosy. <laughs> Nam, nam, nam. Klep, klep, klep. Uznajmy, że jest git. I tak musimy sobie dołożyć korektora pod oczy i wszędzie indziej. Trochę zgubiłam. Halo, czy jest na sali korektor? Paletka przykryła. Dobra. No niestety do takich czerwonych makijaży to te cienie pod oczami to muszą być maksymalnie zakryte. No i już przy okazji możemy sobie dolecieć tu. Standardowo wszędzie korektor. Ja nie wiem, po co mi ten podkład, jak ja i tak wszędzie korektor walę. I teraz już tą mniejszą gąbeczką sobie będziemy operować. Czy moje cienie pod oczami wciąż się wybijają? Chyba nie. No trochę. Cóż, musimy z tym teraz żyć. Już nic z tym nie zrobię na ten moment. Dołożymy sobie różu. Czemu nie? Jak mamy czerwone oko, będą czerwone usta, będzie też czerwony róż. Także teraz będziemy sobie używać tego różu z Catrice. Z tego co widziałam, on nie ma żadnego numerku, więc musicie mi po prostu zaufać, że to będzie, pokażę Wam tak, że to będzie ten róż. Szukajcie ciemnego, burgundowego różu. Ja sobie ostatnio, wiecie co, zaczęłam nakładać ten kremowy róż pędzlem. Takim dużym pędzlem. Mam go wszędzie. Ej, ale teraz nie wiem, czy ten róż nie był tak specjalnie pod ten kalendarz. No to teraz musicie kalendarz kupić, no sorry. Jest cudowny. <laughs> No, także wklepujemy sobie go pędzelkiem. Najpierw trochę pędzelkiem, potem sobie jeszcze doklepuję gąbką i jest pięknie, naprawdę, zaufajcie procesowi. Teraz wyglądam jak pobita, ale będzie dobrze. Klep, klep, klep. Widać mnie? Nie widać, widać, nie widać. Trochę widać, trochę nie widać. I jak? No ładny jest, nie? Kocham ten róż. I on się tak będzie tak pięknie zlewał z tą kreską. Jak ja lubię takie spójne makijaże. Jak wszystko wygląda na przypadkowe. <laughs> Znowu sobie, a tutaj mam lusterko, to może będziecie widzieć, co robię przynajmniej. A, i co sądzimy na temat tego różu? I ja sobie teraz wymyśliłam w zasadzie, wiecie co? Że zrobimy sobie róż, ale już sobie pominiemy konturowanie. No, to może wyjść. To może się udać, zobaczymy. No, teraz wyglądam, jakbym miała siniaka na twarzy. Fajnie, fajnie. I chwila, moment już nie ma. A, ja mam lusterko. Przypominam sobie, że mam lusterko w ręce. Jest równo, jest tanio. <laughs> No i fajnie, nie? Sobie teraz przypudrujemy tą twarz i my teraz, wiecie co? Wrócimy sobie do tego pudru z Actiona chyba. Tak myślę. Albo nie, nie wiem. Nie, dobra, nie mieszajmy tych pudrów. Wiecie co? Użyję sobie normalnie tego z Maybelline. Takiego dużego pędzelka sobie użyjemy. Jak do podkładu, to nie jest problem. Używajcie sobie pędzelków, jakich chcecie. Nikt nie będzie nam mówił, co mamy robić. Chcemy sobie użyć pędzelka do podkładu, do pudru, sobie to <laughs> zrobimy.
Nikt nie będzie sterował naszym życiem. Na pewno nie pędzelki. Naklepiemy sobie tego pudru. Wiadomo, przy gotowaniu pierogów to się może wszystko zepsuć, więc zabetonujemy sobie to. Czy mamy wszędzie puder? Mamy wszędzie puder. To wiecie co? Jak już sobie zmatowiliśmy tą twarz, to teraz sobie ją rozświetlimy, żeby nasi faceci mieli łeło. I użyjemy sobie tego rozświetlacza z Catrice. On jest po prostu cudowny. Ja go teraz będę używała do każdego filmiku, do każdego makijażu i przez całe swoje życie chyba. Także tutaj użyjemy sobie tego rozświetlacza z Catrice. Naklepiemy sobie go dużo. Matko, on będzie wszędzie. Czy mi to przeszkadza? Nie. Czy Wam to przeszkadza? Mam nadzieję, że nie. Dzień dobry. Oj, no i teraz widzę, co ja robię. <laughs> Ja leciałam na ślepo z tym rozświetlaczem. I wiecie co? Nawet bez lusterka sobie możecie nałożyć ten rozświetlacz. On jest taki piękny, że on wszystko wybaczy. No, też tak myślę. I dzisiaj nie zapominamy o nosie, nie zapominamy o niczym. Dajemy sobie wszędzie ten rozświetlacz, kochani, wszędzie. I kusi mnie. Ej, kusi mnie strasznie, żeby dać sobie go też w wewnętrzny kącik oka. Co sądzicie? Co sądzimy? Dam. Tak, dam. Jeżeli powiedzieliście, że nie, to sorry. Użyjemy sobie takiego mniejszego pędzelka języczkowego. Nie wiem, czy ktoś jeszcze w tych czasach go używa, ja używam. Dobra, i jak się świecimy już w bombkę na choince, to możemy przejść do rzęs. I wiecie co, nie zaskoczę Was. Dzisiaj też będziemy sobie używać tego samego tuszu co zawsze, czyli z L'Oreala Pandora, brązowa wersja, więc ja sobie... O, choinka umarła. Dobra, także tak się prezentują już zrobione rzęsy z okiem. Wydaje mi się, że ten tusz już na tyle dobrze sobie poradził, że nie będziemy doklejać sztucznych rzęs. Teraz możemy przejść przede wszystkim do brwi. Już powoli będziemy mieli koniec w sumie z tym makijażem. Także ja sobie tylko troszeczkę wyrównam bezbarwnym żelem. Jakby szyjmy z tego, co mamy. Dobra, myślę, że brwi mamy skończone. No i gwóźdź programu, czyli pomadeczkę. Ja będę używała dzisiaj pomadki z L'Oreala i to jest numerek 560. Tak ona wygląda. Tylko że z nią trzeba uważać, bo oczywiście ja nie preferuję konturówki do niej, więc trzeba sobie od razu wykonturować już tą pomadką. Czy trzeba? Nie trzeba, możecie sobie kupić konturówkę, <laughs> nie? Ale ten aplikator jest na tyle wygodny, że bardzo łatwo można sobie nim wyrysować całe usta i dla mnie to jest po prostu zbędne wydawanie pieniędzy. Także w ten sposób prezentuje się już skończony makijaż. Ode mnie ogromna polecajka dla Was właśnie wszystkich tych pomadek z Maybelline, akurat z tej serii, bo one mi wytrzymują rosół, wszelkie tłuste potrawy. Ja mogę zjeść 10 posiłków dziennie, pod koniec dnia wciąż mam tą pomadkę bez poprawiania. Także na Wigilię do tłustych potraw no jest fenomenalna, naprawdę. Próbujcie sobie, zobaczcie i przyznacie mi rację.
A ja na ten moment już Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku, jeżeli dotrwaliście do końca. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli polajkujecie ten filmik, zasubskrybujecie kanał i zostawicie jakiś ślad w komentarzu. I przede wszystkim chciałabym Wam życzyć zdrowych, spokojnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia. Ja wiem, że jeszcze jeden filmik będzie na pewno na moim kanale przed Nowym Rokiem, natomiast z tego miejsca też chciałabym Wam życzyć przede wszystkim szczęśliwego Nowego Roku 2025. A na dzisiaj to już wszystko. Miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Pa, pa.
Adama tu nie ma.
<laughs> Zapomniałam powiem. <laughs> Ja wiem, ty nie wiesz. Jaką pozę dzisiaj ci zrobić?